Czym zajmuje się Probiotics Polska?
Firma Probiotics Polska jest producentem wyrobów na bazie pożytecznych mikroorganizmów oraz jest twórcą probiotechnologii, która ma za zadanie rewitalizować środowisko.
Co znajduje się w Waszej ofercie?
Wyroby dla ludzi, dla zwierząt, dla gleby, do wody.
Jakimi produktami możecie się pochwalić?
Przede wszystkim skupiamy się na wyrobach do upraw rolnych, ze względu na to, że nasza idea jest jedno zdrowie, żebyśmy zadbali o zdrowe środowisko, czyli zdrową glebę, zdrowe zwierzęta, zdrowe rośliny, jak również zdrowie człowieka.
Co Was wyróżnia na rynku?
Przede wszystkim doświadczenie wieloletnie, ponad osiemnastoletnie, ze względu na to, że probiotechnologia ma olbrzymie zastosowanie, wdrożyliśmy badania gleby, które potwierdzają skuteczność tej technologii.
Jakie oczekiwania względem tych targów?
Przede wszystkim pozyskanie też nowych klientów, ale najważniejsze jest zwiększenie świadomości znaczenia zdrowej żywności dla społeczeństwa, tak? Zdrowej żywności poprzez owoce, warzywa, ale również środki do sprzątania, kosmetyki, jak również suplementy, które są niezbędne, ponieważ środowisko jest skażone i musimy uzupełniać ten niedobory dobrych mikroorganizmów w naszych jelitach.
Jak oceniacie współpracę z Ptak Warsaw Expo?
Współpraca układa się e, idealnie, tak bym powiedziała, ponieważ mamy tą możliwość promowania naszej technologii, ale również pozyskiwania nowych kontrahentów. Tak więc polecam serdecznie wszystkim udział w tych targach.